Ho, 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 ho! Dzień dobry, kochane dzieci. Przybywam do was w bardzo ważnej sprawie. Jesteście? Usiądźcie wygodnie. Ja nalałem sobie ciepłej czekolady, bo zmarzłem troszeczkę i opowiem wam, jeśli jesteście ciekawi, o swojej pracy i o moich pomocnikach. Ale słuchajcie uważnie. Na koniec będą zagadki. Przewidziane są nagrody. Cieszycie się? Ho, ho, ho! Przygotujcie długopis i kartkę. Będzie wam to potrzebne do zapisania odpowiedzi. Czy kartka i długopis gotowe? Jeżeli tak, to słuchajcie, co mam wam do przekazania. Napisaliście do mnie przepiękne listy, za które bardzo dziękuję. Ten, kto tego jeszcze nie zrobił, niech nie zwleka do ostatniej chwili. I szybciutko nadrabia zaległości. Ten rok był naprawdę zwariowany, ale obiecuję, że jeszcze się zobaczymy. A z pewnością zobaczę was ja, gdy cichutko pewnej nocy was odwiedzę. Jestem właśnie w swoim domu i rozmyślam po kryjomu, popijając czekoladę, jakie te wieści wam przekażę. Ho, ho, ho! Czym ja do was chęt pojadę? Mam już narty i balony. Nie, bo nie chcę być spóźniony. Może sankami pojadę lub na desce z górki zjadę. Samolotem szybciej będzie, chyba jednak jestem w błędzie. Teraz, gdy tak pomyślałem, to najlepsze będą sanie. I zaprzęgnę reniferki kolorowe jak cukierki. Żwawo, szybko pojedziemy i prezenty rozwieziemy. Zanim przejdę do szykowania sań i zaprzęgu, chciałbym wam przedstawić moje renifery. Fircyk to najszybszy renifer w moim zaprzęgu. Ma wielkie serce i potrafi szyć. Tancerz? Nikt tak się nie porusza na parkiecie jak on. Poznasz go po dzwoneczku wieszonym na szyi. Jego ulubioną przekąską jest popcorn. Pyszałek uważany jest za najpiękniejszego mojego renifera. Uważa, że zawsze musi wyglądać dobrze. Dlatego nie rozstaje się z lusterkiem, grzebykiem i szczotką. Złośnik to pasjonat magii i sztuczek, które bardzo przydają się podczas dostarczania prezentów. Uwielbia czekoladki. Kometek z jego pyszczka nigdy nie schodzi uśmiech. Jego ulubioną zabawą jest gra w piłkę. A Morek uwielbia, gdy ludzie się całują. Dlatego często podrzuca im gałązkę jemioły. Jego pasją jest śpiew.
Profesorek, poznam go po głębokim i donośnym głosie, podobnie jak Amorek uwielbia śpiewać. Błyskawiczny. Jest szybki i zabawny. Posiada zdolność rażenia prądem, dzięki czemu reszta zaprzęgu lata z piorunującą prędkością. Poznasz go po dwóch charakterystycznych plamkach w kształcie błyskawicy, które znajdują się na jego pyszczku. Rudolf to niewątpliwie najpopularniejszy renifer w moim zaprzęgu. Posiada świecący na czerwono nosek, który oświetla nam drogę. Oświetla w nawet najbardziej śnieżne noce. Nic dziwnego, że zawsze stoi na czele zaprzęgu. Jak widzicie, każdy z moich reniferów jest niezastąpiony. Bez nich trudno byłoby odwiedzić was w jedną noc. Ale nie tylko bez reniferów dostarczenie prezentów byłoby niemożliwe. Są jeszcze elfy, moi mali pomocnicy. I zręczne dłonie pracują przez cały rok, żeby zdążyć do świąt wyprodukować najpiękniejsze prezenty. A czy wy chcielibyście zostać moimi pomocnikami? Mam dla was na rozgrzewkę kilka mikołajowych zagadek. Słuchajcie uważnie, a odpowiedzi zapisujcie na kartce. Zagadka pierwsza. Czym rozłożę świąteczne prezenty? Zagadka druga. Wymień imiona co najmniej trzech reniferów. Zagadka trzecia. Kto mi pomaga w produkcji zabawek? Powtórzę. Zagadka pierwsza. Czym rozłożę świąteczne prezenty? Zagadka druga. Wymień imiona co najmniej trzech reniferów. I zagadka trzecia. Kto mi pomaga w produkcji zabawek? Zagadka czwarta to już zagadka typowo świąteczna. Pod choinką po wigilijnej kolacji z workiem na plecach wkracza do akcji. Dzieciom rozdaje piękne prezenty. Zawsze jest miły i uśmiechnięty. Zagadka piąta. Zamiast liści igły na niej. Zimą, latem jest zielona. W czasie świąt ją mamy w domu, wtedy pięknie przystrojona. Zagadka szósta. Okrągła i kolorowa, wśród igieł świerka się chowa i światła świeczek odbija, co aurze świątecznej sprzyja. Zagadka siódma. Kolorowa jak papuga, światełkami wkoło mruga, ma pieczę nad prezentami, leżą pod jej gałęziami.
Zagadka numer 8. W święta grudniowe, gdy cały dzień trzeba pościć, bardzo smakuje ta ryba, co mało ma ości. Zagadka dziewiąta. Pod choinką się pojawia, gdy gwiazdka zabłyśnie, kryje w sobie niespodziankę, o której nie śniliście. Zagadka dziesiąta. Trzej królowie przy żłóbku dzieciątku dają z ochotą dary królewskie. Mirrę, kadzidło i... I to była ostatnia świąteczna zagadka. Odpowiedzi należy przesłać z pomocą rodziców bądź starszego rodzeństwa na adres sok@sok.info.pl lub w wiadomości na www.facebook.com/Staszowski Ośrodek Kultury. Bardzo prosimy podać imię i nazwisko dziecka oraz numer kontaktowy. Na odpowiedzi czekamy do końca ferii. Na dzieci, które prześlą największą ilość poprawnych odpowiedzi, czekają nagrody niespodzianki. Na koniec mam do Was jeszcze jedną serdeczną prośbę. Bądźcie dla siebie mili i życzliwi, a świat na pewno stanie się piękniejszy. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za mile spędzony czas. Ho, ho, ho!